Wtedy radia.
Dokładnie. I to jest mój sposób na takie wieczory, noce.
To co narysowałeś, słuchając na przykład teraz wieczorem od 20 Radia ZET?
Czy rysuję głównie twarze ludzi.
A jaką ja mam twarz?
Ewentualnie postać.
Nie wiem, czy jesteś w stanie na przykład wyobrazić sobie moją twarz na podstawie głosu i kogoś innego też?
Na pewno jakąś, na pewno przyjemną.
Że ja mam przyjemną twarz?
Bo masz bardzo przyjemny głos.
Oj, jak dobrze, że w radiu nie ma kamer. Miałaś teraz zaprzeczyć, że to nieprawda, Radomirze, że wcale nie jest tak źle.
No, bo nie jest tak.
Dobra, Marta, to idzie w złym kierunku, dlatego ja teraz muszę podsumować, o co chodzi. Chodzi o to, że dostałem pełno porad dotyczących tego, jak spędzać jesienne wieczory, co można zorganizować, jaki jest niezbędnik, jak to wszystko wygląda. I ja mam dla ciebie propozycję od siebie, czyli taki niezbędnik. Autobiografię Michaela Bublé i do tej autobiografii dorzucam najnowszą płytę Dido. Co ty na to? Zawsze możesz nie przyjąć.
Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, oczywiście przyjmuję.
Ach, ten entuzjazm niesamowity.
<laughs>
<laughs> Dobra, moglibyśmy się tak śmiać, śmiać i śmiać, to ja w takim razie tylko powiem, że do Marty wędruje mój zestaw. Marta, jeszcze wyraź jakoś entuzjazm na koniec, przydałoby się.
Jeszcze raz można?
No proszę. Wyraź entuzjazm.
Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za telefon i bardzo się cieszę, że mogę porozmawiać z człowiekiem o tak przyjemnym głosie jak ty.
Jejku, jak ja lubię takie niewymuszone komplementy. Police, Oceana i Amy McDonald to przed nami w Radiu ZET. Kilka sekund przerwy i 11 minut do 23. To oznacza, że jesteśmy coraz bliżej piątku. Ja będę cały czas o tym przypominać.
Reklama.
Misiek, nie uwierzysz, co teraz mają w T-Mobile na kartę. Słuchaj, za darmo SMS-y, albo rozmowy, albo internet i nawet jak masz zero na koncie, to jedziesz dalej.
I sam wybierasz, co masz za darmo?
No!
I jedziesz dalej, jak masz zero na koncie?
Poważnie.
O, nieźle.
Kumasz?
Szacun.
O tym się mówi. Rozmowy w T-Mobile i Heyah, albo SMS-y do wszystkich, albo internet za 0 zł. No i jedziesz nawet jak masz zero na koncie, bo lepiej mieć więcej. Sprawdź na t-mobile.pl. T-Mobile, sieć największych możliwości.
Reklama.